Witam serdecznie dzisiaj o poranku, 12 godzin po FEDzie. Co słychać na rynkach? O tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków i przypominam, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. Jeżeli jesteś zainteresowany obserwacją moich wyników inwestycyjnych po lutym 2025 roku, to w prawym górnym rogu jest specjalny materiał opisujący te wyniki. W tle jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy się spotykać z inwestorami, którzy chcieliby dołączyć do tych kapitałów, którymi zarządzam, więc zachęcam do kontaktu osoby, które są zainteresowane i przypominam, że dokładnie za tydzień w piątek i w sobotę 29 i 28 marca będę w Krakowie na konferencji InvestCavs, z czego w sobotę będę miał prelekcję o godzinie 16:30, na którą serdecznie zapraszam. A jeżeli jesteś zainteresowany kupieniem biletu na tą całą imprezę, to z kodem rabatowym AceMarketu jesteś w stanie kupić te bilety o 10% taniej, dlatego też zapraszam. Więcej szczegółów i link odsyłający do zakupów na dole w opisie i w komentarzu. A teraz zaczynamy. Szanowni Państwo, 12 godzin po FEDzie, co słychać na rynkach? Podsumowując wczorajszy FED, na co warto zwrócić uwagę? Prezes Powell zasygnalizował, że gospodarka jest silna, że rynek pracy jest solidny, że widać także podwyższoną niepewność na rynku, że na razie nie ma powodu, aby szybko dostosować politykę monetarną do sytuacji w gospodarce, czyli nie ma teraz potencjału do dalszych obniżek stóp procentowych, że na razie trudno oszacować wpływ ceł na inflację. Nie widać także wzrostu długoterminowych oczekiwań inflacyjnych, co jest bardzo interesującą wiadomością, że prawdopodobieństwo recesji lekko rośnie, ale nie jest jeszcze wciąż wysokie, że zmiana języka w komunikacie to nie jest sygnał zły dla rynków. Dodatkowo prezes powiedział, że nie widzi powodów, aby inflacja teraz zachowywała się zgodnie z tym schematem z lat 70., że mamy także oczywiście zmianę w komunikacie i generalnie obserwujemy, że komunikat był tak jakby jastrzębi, że projekcje miały miks, wysyłają do nas sygnałów, że wykres kropkowy też jest jastrzębi, natomiast gołębie jest to, że mamy do czynienia z ograniczaniem QT, więc generalnie wydźwięk wszystkich informacji jest moim zdaniem jastrzębi, natomiast reakcja, widzimy, była zupełnie odmienna. Dlatego też będziemy się dzisiaj przyglądać rynkowi, czy on będzie dowoził tą samą interpretację rynkową wczorajszych słów i tego, co się wydarzyło, wszystkich informacji, jakie wtedy poznaliśmy. Generalnie okazało się, że Standard & Poor's zachowuje się najlepiej po Fedzie od lipca 2022 roku, dlatego też będziemy dzisiaj też obserwować, w którą stronę rynki podążą, natomiast już nie ma ważniejszych wydarzeń w najbliższym czasie. Jeszcze mamy wygasanie marcowych instrumentów pochodnych Więc prawdopodobnie od przyszłego tygodnia zmienność na rynkach powinna zanikać, powinna się zmniejszać zgodnie z tym schematem, który jest teraz w tle, który mówi, że prawdopodobnie nawet do końca lipca zmienność powinna być niska albo jeszcze generalnie spadać w Stanach Zjednoczonych, a to będzie bardzo korzystna wiadomość dla globalnego popytu na ryzyko, więc skoro indeksy giełdowe wczoraj poszły w górę, to moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy realizować ten optymistyczny wariant rozwoju wypadków. Dlatego, drodzy Państwo, wydarzenia, które się dzieją, przede wszystkim oczywiście ruch na rentownościach amerykańskich obligacji, oznaczający, że rynek wierzy bardziej w gołębie przesłanie informacji, które teraz poznaliśmy. To jest czynnik oczywiście negatywnie działający na amerykańskiego dolara. Dzisiaj o poranku budzimy się, jesteśmy w rejonie 1,09, co prawda troszeczkę niżej, jednak nie widać umocnienia amerykańskiej waluty, dlatego też moim zdaniem prawdopodobieństwo osłabienia tej waluty wyraźnie rośnie. W Stanach Zjednoczonych optymizm moim zdaniem powinien mieć miejsce, ale przypływ większego optymizmu byłby do obserwacji dopiero w sytuacji, gdyby Standard & Poor's, jak i indeks Nasdaq 100 przekroczyły średnią 200-sesyjną, a przypominam, są to okolice 5750 na Standard & Poor's i 20 280 na Nasdaqu, więc brakuje jeszcze 2, 3, 4% miejsca do tego, żeby takie wskazania miały miejsce. Czy to nastąpi teraz? Zobaczymy, ale generalnie inwestorzy nastawiają się, że te schematy statystyczne mówiące o tym, że w połowie marca jest dołek na indeksie Standard & Poor's, a później systematycznie rynek rośnie. Myślę, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy ten schemat realizować. Dzisiaj o poranku obserwujemy nastawienie na lekką korektę na giełdach azjatyckich, zwłaszcza tutaj Chińczycy troszeczkę burzą poranne nastroje, więc Europa też może się obudzić na lekkiej korekcie spadkowej, chociaż tendencja na eurodolarze nie wskazuje na to, żeby jakaś większa korekta się szykowała. Natomiast warto zwrócić uwagę na ten wykres, który jest w tle. Średnia czterotygodniowa pokazująca, jakie są przepływy do europejskich aktywów i ta średnia jest najwyższa od 10 lat. Widzimy tutaj, że przepływy kapitałów, zwłaszcza z Wall Street do Europy, są niezwykle silne i to jest główny motor napędowy tendencji wzrostowej na giełdach w Europie, więc tak naprawdę ja się nie spodziewam jakiejś głębszej korekty spadkowej, bo myślę, że ta tendencja cały czas ma miejsce, a najlepiej ją obserwować w czasie rzeczywistym poprzez wykres eurodolara. Jeżeli eurodolar cały czas rośnie, oznacza to, że te kapitały cały czas przepływają, więc im dalej rośnie eurodolar, im dłużej będzie rosnąć, tym lepiej dla giełd papierów wartościowych w Europie i mniejsza wtedy jest szansa na jakąś korektę spadkową.
Z ważnych wydarzeń wczoraj doszło do przejścia przez górną krawędź potencjalnego kanału wzrostowego na rynku złota. Ten kanał ma 9 miesięcy historii, więc usadowienie się powyżej to jest naprawdę sygnał zdynamizowania tendencji wzrostowej. Bardzo jednak podobne zjawiska obserwujemy na innych surowcach, zwłaszcza na miedzi, gdzie jesteśmy już o krok od przetestowania potężnego oporu w rejonie 10 200, czyli linii szyi formacji podwójne dno. I jeżeli to się stanie, to będzie to kolejny sygnał niezwykle sprzyjający apetytowi na ryzyko w skali globalnej, dlatego też miedź, która rośnie, euro-dolar, który rośnie, moim zdaniem znacząco ogranicza perspektywy jakiejś większej korekty spadkowej na europejskich i światowych rynkach akcyjnych. Ropa naftowa cały czas pozostaje w okolicach 67 dolarów, nic tutaj nowego się nie dzieje, po prostu mamy uspokojenie nastrojów. Jednak optymizm moim zdaniem płynie z bitcoina, który zaczyna penetrować strefę oporów 85-87,5 tysiąca dolarów, więc moim zdaniem bitcoin, który jest dla mnie wskaźnikiem wyprzedzającym procesy, które będą się działy na Nasdaqu, moim zdaniem sygnalizuje, że należy oczekiwać wzrostów i dobrego zachowania giełd papierów wartościowych w najbliższym czasie. I na koniec polskie aktywa. Jeżeli euro-dolar rośnie, będzie się umacniać polski złoty i będzie rosnąć polska giełda. Na razie po Fedzie euro-dolar jest w okolicach 1,09, więc ja bym się spodziewał spokojnej sesji dzisiaj na warszawskim rynku, tak na polskim złotym, jak i na polskiej giełdzie. Okolice 2800 to jest miejsce, gdzie się konsolidujemy. Jest to prawdopodobnie tylko przystanek przed ruchem w kierunku oporów 2900-3000 punktów. No i na koniec ciekawa statystyka, która pokazuje, jak bardzo na całym świecie, jak bardzo teraz jest pchany rynek polski, który w ujęciu dolarowym rośnie już prawie o 40%, drodzy Państwo. I taka jest stopa zwrotu z polskich akcji dla inwestorów zagranicznych, zwłaszcza amerykańskich. Dlatego też nie dziwmy się, że ETF na Polskę tak wyraźnie odstaje nawet od drugiego w kolejności rynku austriackiego. Dlatego też tendencja wzrostowa moim zdaniem cały czas powinna być tutaj obserwowana, jeżeli tylko tendencja wzrostowa na rynku euro-dolara i dodatkowo na rynku akcyjnym będzie miała miejsce. Więc cieszmy się z tego, że polska giełda jest najsilniejszą giełdą na świecie. A z czego to wynika? Wynika to z tego, że przez 10 lat mieliśmy silne niedoważanie polskich akcji, że tendencja na euro-dolarze nie sprzyjała temu, żeby do Polski kapitał napływał, że Polska na wycenach jest wciąż niedowartościowana względem swoich odpowiedników, no i kapitały widzą to, że jest możliwość wkrótce zawieszenia konfliktu zbrojnego, zamrożenia konfliktu zbrojnego, że spadłaby premia za ryzyko i to jest powód do dyskontowania to przez rynek akcyjny, dlatego też polska giełda jest teraz najlepsza na świecie. Tak wygląda sytuacja, drodzy Państwo, 12 godzin po Fedzie, co słychać na rynkach. Mam nadzieję, że Że obraz jest bardziej klarowny. Dzięki, że dotarliście do tego miejsca. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i przypominam, mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. W prawym górnym rogu jest link do materiału opisujących moje wyniki inwestycyjne po lutym 2025 roku. No i zapraszam wszystkich na InvestCavs do Krakowa za tydzień, dokładnie 29 marca o godzinie 16:30. Będę miał przyjemność mieć własną prelekcję, na którą serdecznie wszystkich zapraszam. A z użyciem kodu rabatowego AceMarketu masz 10% zniżki na bilety wstępu na tą imprezę. Więcej informacji w opisie i w komentarzu. Dzięki, trzymajcie się, cześć!